Co robicie? Mam dość. Nie wierzę, że Kacper wrzuciłem twoją na kolację, a te ty mama zachowuje i nie będę tego jedzenie. Co dzisiaj porobić? Dajcie mi pomyśleć. Mam pomysł. Zamierzam zniszczyć od telewizji na tacie. Ten sposób nie będzie oglądania wiadomości i film. A więc, zróbmy to.
A teraz zobaczmy, co u dziś na tacie.
Już siadłem do fotelu, to teraz wystarczyć, ale włączę sobie na wiadomości. A więc odpalam telewizję. Proszę.
Hej Łukasz, co tam porabiasz?
A u nic, włącza sobie na wiadomości i oglądam. Chcesz dołączyć to nas?
Nie dzięki. Przyszedłem do ciebie, bo mam jakieś niespodziankę.
Masz dla mnie niespodziankę. Lubię to niespodziankę. A co to jest niespodzianka?
To. Proszę bardzo, nie ma telewizora, nie ma oglądania.
Oj, ten Łukasz na pewno mega przesadziłeś. Podkreślenie.
Ojej, przesadziłem.
Teresa Jak ty mogłaś zniszczyć ten telewizor, podczas tym chciałam obejrzeć wiadomości. Wiesz, ile kosztowało ten telewizor? Ponad 3499 zł. A teraz przez ciebie nie mam tyle pieniędzy, aby kupić telewizor. Przesadziłeś na to. Bez sensu. Po prostu bez sensu.
Ale Łukasz, ja nie chciałam. Przepraszam.
Nie, nie, nie przepraszaj mnie. Słowo przepraszam nic nie rozwiąże, Teresa. Jestem wściekły za to, co zniszczyłeś dzisiaj. Wiesz co? Nie, mam tego dość. Mam już tego głupich dosyć. Dostajesz w pokoju uziemiony 2 dolarów namibijskich tygodnie, dostajesz karę 5 dolarów namibijskich miesięcy. Marsz do pokoju natychmiast. Po jak nie, zadzwonię na policję, cię aresztuję.
Dobrze, dobrze. Już idę do pokoju i przemyśleć sobie, co dzisiaj zniszczyłam. Ale i tak kara mnie interesuje.